Anais, spójrz na siebie. Co widzisz?
Nic a nic.
A teraz co widzisz?
Ach, wstrętnego, zaślinionego królika.
O, to nieprawda! A ja widzę rozpromienioną dziewczynkę.
Cuchnącą raczej.
Dziewczynkę, która śmieje się do życia.
Mimo sporych ubytków w jamie ustnej.
Dziewczynkę, która pewnie spogląda ku przyszłości.
I jednocześnie ku przeszłości. Wiem, co próbujecie zrobić, ale wierzcie mi, on jest wkurzający. Każde słowo, które wychodzi z jego ust, wkurza mnie bardziej niż szerszeń żabę.
A zatem warto przejść gładko do rozwiązania numer 3. Zignoruj go. Pokażę ci jak. Osiągam stan spokoju, gdzie żadne słowa ani czyny nie mogą mnie dotknąć. Dalej, dalej. Próbujcie. Bez względu na to, co powiecie, nic do mnie nie dotrze. Możecie wrzeszczeć, ile wam się chce, a ja i tak... Tak jak mówi.
Rozwiązanie czwarte. Staraj się unikać tego, kto cię denerwuje.
Jak? Chodzimy do tej samej szkoły.
To proste. Zawsze stawaj od niego w odległości 20 kroków. O tak. Krok do przodu! Widzisz? Nie ma sposobu, żebyś mnie skrzywdziła z tej odległości. To jest totalnie bezpieczne. Za żaden skarb nie
Rozwiązanie numer 5. Poproś o pomoc kogoś starszego.
O matko, to powinno być rozwiązanie numer 1.
No, słucham. O co chodzi z tym dzieciakiem, który ci dokucza?
On mnie nienawidzi.
Ach, tak. W księdze zasad musi być coś na okoliczność, gdy ktoś kogoś nienawidzi. Dziwne, nic tu nie ma. To może coś na to, że warto stawiać czoło przeciwnościom, nie? To może o delikatesach, które trzeba chronić przed prawdziwym światem.
Okej, rozumiem, ale ten dzieciak naprawdę jest okropny.
Chcesz się dowiedzieć o okropnościach? 2 miliony lat temu dostałam w czerep kamieniem od rodziców Homo erectusa za to, że nauczyłam go rozpalać ogień. 4000 lat temu wypędzono mnie ze stada za próbę wprowadzenia wiedzy o kole. W dniu, kiedy Kolumb przypłynął, poślizgnęłam się na mokrej podłodze.
Wystarczy!
To akurat był przypadek, no ale bolało. Salem 1692 ogień.
Skończyły nam się rozwiązania.
Więc chyba wrócę do zniszczenia wroga.
A wiesz, jaki jest najlepszy sposób na zniszczenie wroga? Nie, wystarczy, żeby się odczepił. Nie, żeby się go pozbyć raz na zawsze.
Co to było?
Atak z dział satelitarnych.
Nie, Anais, jedynym sposobem na to, żeby zniszczyć wroga, jest zaprzyjaźnić się z nim.
Dobra, zaprzyjaźnijmy się z tym potworem. Gdzie on jest? Tom, tom, tom! Chyba trochę przesadziłem. Pla, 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 pla. Billy? Ty żartujesz? <laughs> Mały Billy jest dla ciebie niedobry.
Nie dajcie się oszukać. Jest wkurzające jak chodzenie w butach, które robią i...
<laughs> Damy sobie radę. Ale po co te dziwne metafory?
A, witaj, Anais. Czemu jesteś wzburzona? Masz muchy w nosie? A nie, racja, to przez słabe oceny.
O, hejka, Gumball, ładny sweter. Włożyłeś go chyba w 2011. Szkoda, że już wtedy nie był w modzie. <laughs> Anais, przebywasz czasem z kimś, kto nie jest członkiem twojej rodziny? A tak, racja. Przecież nie masz przyjaciół. <laughs>
Okej, myliliśmy się. Anais, zniszcz Gamonia. Anais, a ty dokąd?
Dobra, wystarczy! No to się wreszcie doigrałeś. Nikt nie będzie się tak odzywać do mojej siostry.
Przyjmuję wyzwanie! Pojedynek w południe na boisku!
Dobra, niech tak będzie! Ja nie mogę.
Co?
Nie mogę walczyć z tym dzieciakiem, to nie będzie uczciwe. Już wiem.
Tak chyba rzeczywiście będzie uczciwiej, ale po co ci te korki w nosie?
Żeby sobie dać fory.
A po co ci zmysł węchu w walce?
Żeby czuć strach?
Lordzie Watterson, czas zapłacić za zniewagę. Wybierz broń, tępa pała czy pięści?
Żadnej tępej broni! Pięści, chcę pięści!
Dobrze, a ja wybieram pałę.
Co? Myślałem, że...
Możesz się schować, ale mi nie uciekniesz! <laughs> Ha, ha!
Leslie, nożyczki!
Ha, ha! Wracaj, ty tchórzu!
O nie, czy w szkole nie może być choć trochę ostrych rzeczy?
Gumball! Te frytki mają ostre brzegi!
Nie możemy przestać i spokojnie pogadać?
Nie umiesz robić dwóch rzeczy naraz? Ja umiem ruszać ustami i rękami w tym samym czasie, więc mogę z tobą walczyć i mówić jednocześnie, jak strasznie przegrywasz.
Chcesz mnie pokonać? Ruszaj się szybciej!